Zawsze jak opowiadasz kawał, to to są...
Zajebiste żarty.
A dzisiaj będą kiepskie.
Queen, Quan, Queen.
Mogę powiedzieć dowcip.
To jakiś stary odcinek.
Dalej gówno widać.
Zupkę wietnamską.
Ale leje.
Ej, no to, to jest jeden z pierwszych chyba odcinków, ale wziąłem go z komentarza, ale je, oni mieli taką kuchnię?
No. Perspektywa inna.
No nie, no i kamera ruchoma.
Ojej, oj.
No patrz, jak Chińczyk pałeczkami se <laughs> zje zupkę chińską.
Ale tak od razu? Tak bez poczekania?
Se kurde, te, te głupki rzutki to se życie utrudniają, no.
No to instant jest danie, no to instant to znaczy, że w trybie natychmiastowym, nie?
Idzie.
No.
A tam głupie dźwięki lecą w tle.
Walduś, coś puka, otwórz!
No Waldy se ogląda.
Nie mogę, tatuś. Nie mogę, bo se ćwiczę. Kurde. Nawet obiadu w pokoju zjeść nie można. Idę! Idę, idę!
Nie pali się.
<laughs>
<laughs> Śmiechu warte.
Dzień dobry panu, przepraszam bardzo, czy przypadkiem nie używa pan do prania proszku Super Wezyr?
Przypadkiem nie.
Wie pan, bo ja w domu nie pierę, bo żona czegoś tam używa, ale ja...
Wezyr.
A co ostatnio praliście państwo w proszku Super Wezyr? Czy możemy to zobaczyć?
Bielsze nie będzie.
Wie pan...
<laughs>
Waldek! No. Co tam ci matka ostatnio prała?
No, tego tatuś kurde te skarpetki, no.
<laughs> Ale się wyprały.
Ohohoho!
A może jakaś bielizna osobista? No wie pan, biel, biel, biel.
No mam, już, dobra.
Stop, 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 stop!
<laughs>
Przecież nie tak się umawialiśmy.
No i to mogłaby być reklama Wizira.
Miała być śnieżna biel, ręczniki, prześcieradła, koszule, no wie pan, no.
Wezyra.
Ale co pan, kurde, ja się z panem nie umawiał, co pan?
Do paździocha.
Panie redaktorze! Pomylił pan drzwi.
No ten to będzie miał gaci do przeprania.
To ja miałem być ten wezyr.
Psy, jaki biały.
<laughs>
A, a, <laughs> to przepraszam bardzo. Dzień dobry panu, przepraszam bardzo.
Pomyłeczka.
Czy przypadkiem nie używa pan do prania wspaniałego proszku Super Wezyr?
Oczywiście!
<laughs>
Wezyr, kurde.
Oczywiście, wezy.
Pajac jeden łysa pała.
No, oczywiście.
Walduś, co to jest?
Ale leci.
Jak to co, ojciec? Śmieszne kurna rzeczy, zobacz.
Śmieszne filmiki, TikToki.
Nakręcają se takie kurna na kamerę różne historyjki, wysyłają i fanty korzą.
Czemu mocny full z Red Bullem?
Pralki, lodówki, lokówki do włosów, suszarki, betoniarki i chałupę można se wygrać.
Nic się nie zmieniło, z którego roku to odcinek.
Jaką chałupę, za co?
No jak to co? Za nic, za porobienie sobie jajek.
Chcesz ty... Za jaja?
Nowy biznes.
Kurde. Znaczy zaraz. Walduś, jak ja bym się spieprzył ze schodów, to, a ty byś to nakręcił, to, to my by my forsę za to dostali?
<laughs> Ale...
No mówię, to widzisz, nic się nie zmieniło. <laughs> Przez dwadzieścia lat.
No.
Ty, czekaj, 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 czekaj.
Albo nie wiem ile.
Czekaj. Gdzie jest babka?
Babka ze schodów spieprzył.
<laughs>
Walduś, leć po kamerę.
A co to ojciec chce zrobić?
No jak chcę, no. Ja starszą panią na foteliku, prawda? Bryń ze schodów. <laughs> Ty to kręcisz i forsę kasujemy, Walduś.
Przecież matka nas zarżnie. Poza tym to śmieszne musi być.
A masz lepszy pomysł?
A nie żałosne.
Jakby tak babce przyprawić brodę albo wąsy jakieś?
No,
<laughs>
Albo fajerwerka taką, żeby poleciała.
wąsy to, wąsy to babka już ma.
No nie? Z tułowiska.
<laughs> Ale jakby brodę, to by było niezłe. Walduś, kurde.
Ja wszystko słyszałam. Już dawno nie śpię, tylko udawałam. Jak chcesz, żeby było śmiesznie, to się powieś na żyrandolu, kanalio.
Walduś, myślisz, że, że to będzie śmieszne?
No ale dostojny.
Bardzo będzie ojciec śmieszny, tylko się musi ojciec fajnie z mamuśką wyrypać.
Słuchajcie, ja naprawdę bardzo chciałam. Ale ja nie dam rady. No, no nie mieszczę się w to. Ta kiecka była na mnie dobra jakieś dwadzieścia kilo lat temu.
Bardzo dobrze mamuśka wygląda, tylko niech mamuśka nie oddycha.
Jezu.
Dla sprawy.
No nie mogę, no nie dam rady.
O, no i już nagrać to i jaja.
Jestem za tłusta. To chcieliście usłyszeć?
Ale je z tyłu.
A ja tam, kurde, linię trzymam. Sylwetka osa.
To ja już wiem, tatuś, co my teraz zrobimy. Babkę przebierzemy w sukienkę mamusi.
O!
Przemalujemy ją na dzierlatkę, kurna. Założymy jej welonik, damy kwiatki, nikt się, kurde, nie zorientuje. Babka będzie babka młodożenie.
Kiepskie żarty.
No.
No, tatuś, i będzie
Ja
Co ją w
tak.
pierdolę,
Jak krzyknę
gips ją wpakowali?
panna młoda.
start, to otwierasz drzwi, walisz babką w futrynę, zawadzasz nogą i się wywalasz. No, nie, że się babka troszkę po pouśmiecha, nóżkami może popika.
Scenariusz jest prosty. Reżyseria Walduś.
No, no, lepiej, lepiej. W końcu robi babka za młodożeńca, nie?
No, no dobrze, ale robię to tylko dla pieniędzy.
I tak ma być.
Nigdy w życiu nie wyszłabym za takiego ohydnego typa jak ty.
A co za babka, kurde, myśli, że ja bym w życiu coś takiego bym o rękę bym poprosił? No babka. Wesoło! Wesoło, babka! Wesoło, babka! To jest! Babka!
A gdzie oni to nagrywa? Przecież nie nagrywa, drzwi były zamknięte.
No właśnie.
Coś nie przemyśleli do końca.
Tatuś! Tatuś, no nic nie nakręciłem, miałeś się wywalić z babką na progu, a nie na mnie!
Panie Ferdku! Nic żeś pan nie mówił, że u pana wesele.
Czy to taka prawdziwa miłość? Że zapytam, czy tylko tak, dla renty.
Ale coś pan! Panie, my sobie jaja robimy bo do telewizji, bo chałupę można wygrać, wie pan, tylko się powydurniać trzeba trochę.
Babka się dusi.
To...
Nie, to wcale nie jest śmieszne, to jest żałosne.
Tak? To wymyśl pan coś lepszego.
Zauważyłeś jedną rzecz, mianowicie, że wszystkie postacie od początku serialu działają tak samo, tylko jedna postać jest, która się zmieniła i to jest Boczek.
No. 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 Jak?
Że-
Czy Boczek jeszcze nic nie powiedział? Czy coś powiedział?
No ale nie, właśnie chodzi o to, że na przestrzeni lat Boczek stawał się coraz głupszy i jest faktycznie, kiedyś mi to właśnie Rafał, nasz kolega, powiedział.
No, że teraz taki jest szefuncio.
zauważyłem, że na, i na początku był jeszcze mądry, a potem z, z te nowe odcinki też w ogóle ko- kompletnie głupi był. W sensie, że taka postać była.
No to poka to obrazuje po prostu rozwój człowieka. <laughs> Jest idealna postać.
No i tak. Że niby są pańskie urodziny. Pan chodzi z zawiązanymi oczami, z nożem i z widelcem i chcesz pan ukroić kawał tortu. E, A szanowna pani Halina kręci się jak w ciciu babce i ucieka z tortem od pana. A Waldek wszystko filmuje. A szanowna starsza pani mówi z kąta: zimno, ciepło, zimno, ciepło, gorąco. I nagle... I nagle pan się potykasz. Ryjesz pan głową w tort. Stajesz cały umazany, a my z Boczkiem śpiewamy o sole mio.
No beka
Stara żmijo. No zobacz.
Dobre, co?
Dobre, co? Zaraz się rozkręci.
Wiem, Panie Wazio, już ja wiem, takie dobre. No może dobre, no. Ale panie Wazio, jak my się tą chałupą będziemy dzielić?
Jak no normalnie, na pół.
Co? Znowu z jednym klozetem?
Panie, w takiej chałupie to będzie pięć albo sześć klozetów.
Chwileczkę. A ja?
A pan? Pan dostaniesz pięćset litrów wody mineralnej. A w
No, no i
No i ucieszony.
niedzielę będziesz pan mógł nas odwiedzić na ogródku. Dobrze mówię, panie Ferdku?
Dobrze.
Chodź pan.
Się znaleźli wspólnicy.
Ale jajca.
No jajca jak berety.
Kamera! Akcja!
Zimno, zimno, zimno. Nie, mróz, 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 mróz. Zimno, zimno,
Boczek taki przerażony.
Gorąco.
O kurwa, jeszcze lepiej wyszło niż miało być.
Wyszło jeszcze lepiej niż miało być właśnie, no.
Panie Paździoch, panie Paździoch, za takie jaja do tej wody pan jeszcze będziesz musiał lodówę dorzucić.
I to jest kabaret.
Mhm. O.
Taką lodówę.
Palce poparzone.
Panie Paździoch, to coś pan kurde wymyślił, to było głupkowate, nieśmieszne i dla ludzkiego życia niebezpieczne.
A prądu nie ma.
Panie, to pan żeś wsadził łapę do kontaktu, narażając nas na śmierć albo częściową utratę zdrowia.
Jeszcze teraz mnie mrówki przechodzą.
A ja czasem myślę, że my to sobie musimy wymyśleć normalnie takie coś, co to jeszcze nikt tego w życiu nigdy nie wymyślił.
Walduś, wszystko już było.
Ja mam.
No.
Panie, jajka jak berety. Wchodzisz pan po drabinie, wkręcić żarówkę do żyrandola. I nagle spadasz pan i
Coś tak cieszy.
Wypieprzysz się pan z tej drabiny.
łamiesz sobie obie nogi. <laughs> Dobre, co?
No beka jak chuj.
Nie no, panie Paździoch, panie Paździoch.
Jackass, to jak wyglądały plany koncepcyjne.
A? No to wymyśl pan lepsze.
A co?
Polski Jackass.
Na przykład. Idziesz pan sobie i idziesz, nie? Nagle patrzysz, o, na przykład grabie.
Grabie. Pan nadepniesz te grabie i pana uderzą w łeb.
Leży. I stajesz pan nogą.
Panie, to było głupie i wcale nie śmieszne. Nawet największy debil by się z tego nie uśmiał wcale.
Panie, panie Ferdku, po co pan trzymasz grabie w kuchni?
Ale guza nabił.
Po co to się nogi nocą? No nie, Walduś. <laughs>
Sam się w swoje sidła złapał.
A ja to sobie myślę, że ja to mam takiego pomysła, kurna, że normalnie wszyscy to się będą tarzać na czworagach od jednej ściany do drugiej. Bo kurna, możemy sobie wziąć takiego na przykład kaskadera, nie? Oblać go benzyną i żeby on se skoczył z samolotu, podpalił się i bez spadochronu był.
No sztos.
No i to jest content.
Dlaczego na mnie patrzycie? Ja już nic więcej nie zrobię.
Kaskader.
Znajdźcie sobie jakiegoś innego durnia.
Durnia pan?
Innego kaskadera.
Durnia? Czekaj, czekaj. Czekaj, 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 czekaj. Mam pomysł. Walduś, leć no do kiosku i przynieś dziesięć pudełek czarnej pasty do butów.
<laughs>
<laughs> Edzio nam wysmarują?
Ale klatka fajna.
Buga buga.
A będą go jeść, kanibale.
Zoo. Się znaleźli kanibale.
Ja pierdolę. A dzisiaj by nie przeszło, kurwa, nie ja.
Co państwo tu odstawiacie? Jakiś zoo? Rikitki szaman, szaman.
Awantura! Awantura maja! Awantura!
Ja pierdolę.
<laughs> Dział pieką. Nad kominkiem.
Królu, to ja, Edzio. Królu, no patrz mnie tutaj, to ja, Edzio, listonosz.
Listonosz.
Mnie się nie je.
Renta! Renta, kurde!
Ludzie, to jest jakaś pomyłka. No ja nie wiedzieć, że tu jest ambasada afrykańska. Tu mieszkać normalna polska rodzina.
Kurde, mówiłem renta! Dawać renta!
Renta! Renta! Moja! Nie ma renta!
Renta machen.
Renta być dopiero dwudziestego piątego.
Dawaj rentę, kurwa.
Dzisiaj mieć tylko wezwanie na komenda da, dla Waldemar Kiepski.
Do gara!
Oho.
Ludzie! Ludzie, Polacy!
Do gara.
<laughs> To za wanna jest.
Co jest jeszcze?
Gotuj ta! Gotuj!
Z kapuchą.
Ty zostaw to! Ludzie! Ludożercy łamią tajemnicę korespondencji.
Ludzie.
Zostaw to, złodzieju! Ja za to odpowiadam! To jest moje, rozumiesz? Mnie z pracy wyrzucą! Ja jestem Edzio, listonosz! Cyganka mi mówiła, że umrę w kapciach przed telewizorem.
Edzio trap.
Panie Edzio! Uśmiechnij się pan!
To był prank.
Panie Edzio, ale jaja co? Ale mi się jajca zrobiły! Panie Edzio, zobacz pan, jesteś pan w ukrytej kamerze!
Ale ukryta kamera.
To się nagrywa.
Ta kamera!
No!
<laughs> Ale jaja!
Proszę Państwa, wielka chwila, mam zaszczyt ogłosić wyniki głosowania jury na film roku.
Mówię, się nic nie zmieniło w internecie.
Nagrodę w postaci mieszkania i samochodu otrzymuje rodzina Pastewnych z Kórnika Dolnego za film pod tytułem Ukryte grabie.
Oho. No nie. <laughs>
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
Oj jak boli.
Oj jak boli, oj jak boli.
Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
Oj jak boli, oj jak boli. Oj jak boli, oj jak boli, oj jak boli.
No przekombinowali, no przekombinowali. Najprostszy pomysł jest najlepszy.
Gratuluję Państwu pastewnym zarejestrowania tej zabawnej scenki, naprawdę śmieszne to było, te grabie i całość.
<laughs> Śmieszne to było.
Gratuluję. A jednocześnie chciałbym się zwrócić do Państwa, jak to?
Mega jaja.
O, kiepskich z Wrocławia, o nienadsyłanie więcej żadnych filmów, żadnych propozycji, nic nie przysyłajcie. W ogóle wasze propozycje są nieśmieszne, nudne, żenujące i denne. No, dziękuję Państwu bardzo. Do zobaczenia w następnym programie.
No i Boczek by wygrał.
No, miałby
Z grabiami.
Nudne? Nudne ty pajacu jeden, ty?
No.
Nudne? Sam se, lepsze se wymyśl.
No właśnie.
Zasrana telewizja!
<laughs> Sam se zrób lepsze.
Dzień dobry państwu. Czy używacie państwo...
No.
E, zresztą, czy są rodzice?
Tak, tak, proszę bardzo. Proszę.
Chodź, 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 chodź.
Do gara.
Dzień dobry państwu! Przepraszam bardzo, czy przypadkiem nie używają państwo do prania rewelacyjnego proszku Super Wezyr? Może pani? To może pan. E, to może pan? O, to pewnie pan.
Boczek sus. Uga buga, uga buga.
Co tu się dzieje?
Gotowanie.
Awantura, awantura maja! Awantura!
To niezły kiepsko.
Oni się wyprali w wezyrze.